Witam serdecznie, Trygon Ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Zapraszam do czytania tygodniowego od 22 do 28 kwietnia. Sprawdzimy energię na nadchodzący czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także jeśli macie ochotę, kochani, na taką bransoletkę tylko i wyłącznie stworzoną pod Was, według Waszego uznania, tak, czy też pod znak zodiaku, no to również zapraszam do kontaktu. Zrobimy taką autorską, żeby Was chroniła. No i zobaczmy czytanie tygodniowe 22-28 kwietnia. Trygon ognia, barany. Co dla Was, moje baranki? No, powiem tak, kończy Wam się taki trudny czas, kończy się blokada myśleniowa. Ósemka mieczy na pozycji co Was może miłego zaskoczyć, czyli generalnie wychodzicie z klatki emocjonalnej, z klatki mentalnej, gdzie byliście zablokowani. Mam takie przeczucie, że zbliża się do Was, ale Wy jeszcze o tym nie wiecie, ponieważ to wszystko jest ukryte w karcie Księżyca. Miłość. Zbliża się do Was miłość, macie asa kielichów, macie umiarkowanie, tu jest bardzo dużo wody, bardzo dużo uczuć. Może to być osoba z trygonu wody, ryba, rak bądź skorpion. Taka osoba może tutaj gdzieś być w pobliżu, w otoczeniu. Dużo miłości, dużo uczuć, namiętne takie spotkania, nawet pod osłoną nocy, bo również karty mogą mówić o takich spotkaniach w ukryciu. Być może ktoś nie jest z Was wolny, jest w jakimś związku albo po prostu nie możecie się na chwilę obecną spotykać, ale ta relacja tak mocno Was wzruszy, że będziecie chcieli po prostu widzieć się jak najczęściej. Nawet pomimo tego, że ktoś jest w związku, bo tutaj karty pokazują, że no miłość, uczucie tak Wami zawładnie, że Wy i tak, i tak na nic nie będziecie patrzeć, tylko oddacie się temu uczuciu. Mam takie wrażenie, że mówię do osób, które dłuższy czas były już same, nie było nikogo w otoczeniu, brakowało Wam miłości i tu się ktoś pojawia bardzo romantyczny, kto otworzy Wasze serca, kto skruszy już takie serca z lodu, gdzie Wam się wydawało, że już się na nikogo nie otworzycie, trzeba się zamknąć. Serce zrobiło się takie zimne jak lód, tak? No i stwierdziliście, że lepiej być singlem, lepiej Zająć się sobą, a nie otwierać na jakieś uczucia, które i tak do niczego nie prowadzą, a tu bam, miłość od pierwszego wejrzenia, tak jakby dusze się rozpoznały, to może być wasza bratnia dusza z poprzedniego wcielenia. Jeśli wcześniej afirmowaliście, manifestowaliście, próbowaliście przyciągnąć taką osobę do waszego życia, no to to będzie moment, w którym ta osoba może się pojawić. Mówię może, ponieważ jest was dużo na kanale, no i nie każdy baran oczywiście teraz się zakocha w trygonie wody, tak? Albo w ogóle się zakocha, ale jeżeli na to czekacie i tego pragniecie, to tego Wam, kochani, życzę, bo karty macie wręcz cudowne. No i taka miłość jest Wam pisana, tutaj pokazuje się miłość z przeznaczenia, czyli wiadomo, że wszechświat maczał w tym swoje palce. Natomiast, kochani, co Was może zasmucić? No tutaj generalnie jest jakaś blokada na pracę, na finansach, czegoś nie dostrzegacie. Nie macie takiej motywacji do działania. Czuję wypalenie zawodowe, dosłownie. Wypalenie zawodowe, stanięcie przed podjęciem decyzji, czy zostać w tej pracy, czy kontynuować ją, czy może coś zmienić, przejść na swoje, otworzyć własny biznes. Tutaj będzie nie lada zagwozdka z tego względu, że czujecie się wykorzystywani, niedocenieni, coś jest przed Wami ukryte. Dla niektórych z Was może tak być, że ktoś po prostu zostanie zwolniony, czyli na przykład doczekacie się no, niechcianego wypowiedzenia z pracy, tak? Powiedzą Wam, że jest rotacja, że trzeba po prostu kilka osób pozwalniać, no i tutaj mam takie trochę zablokowanie. Natomiast to jest energia jednego tygodnia, więc kochani, później wszystko wiadomo, może się zmienić. Ale pamiętajcie, że jeżeli zamykają się jedne drzwi, to otwierają się nowe. Czasami wszechświat po prostu nas wypycha w tym kierunku. Jeżeli my sami nie podejmujemy decyzji o zmianach, no to wszechświat robi wszystko, żeby nas coś uwierało w danym miejscu, żebyśmy czuli się niewygodnie i podjęli te decyzje. Jeżeli my tej decyzji długo nie podejmujemy, no to siłą rzeczy coś nagle gruchnie i te zmiany przychodzą niespodziewane. Tutaj zdrowotnie ósemka kielichów, karta pokazuje choroby nadnercza, depresję, czasami zanikanie sił życiowych, ale tak jak mówię, czytanie jest ogólne, ja tylko sczytuję energię z kart, to nie z każdym musi rezonować. Wyrocznia dla Was, czas na działanie. No i tu mamy kartę barana, także kochani, Wasza energia, zacznijcie działać z pasją i ruszajcie do przodu. No ta miłość Wam tutaj jest pisana. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, to zapraszam do kontaktu. Kolejny znak to lew.
No kochani, tutaj macie same dwójki, podejmowanie decyzji, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe. Może pojawić się jakaś nowa propozycja pracy, nawet za granicą, bo ja tutaj mam wyjazdy, tak? Wyjazdy, przemieszczanie, zmiana kierunku, tutaj są też statki. Jest podróż, ewidentnie pokazana podróż. Może to być praca wyjazdowa, może gdzieś jeździcie, tak? Przemieszczacie się, może to być praca zdalna, ale też właśnie praca za granicą, więc ktoś Wam może zaproponować fajną ofertę i będziecie się zastanawiać, czy z niej skorzystać. Ona będzie przynosiła bardzo fajne finanse i tym mogą Was skusić, tak? Tymi finansami, tym wysokim wynagrodzeniem, więc nie wiem, czy się po prostu nie dacie na to skusić, bo tutaj widzę, że no, jest taka opcja, że jednak wyjedziecie. Że pomimo wszystkiego wyjedziecie, bo tam Was czeka lepsza przyszłość. Tutaj, kochani, jeśli chodzi o stałe związki, jest stabilizacja, jest fajnie. Natomiast macie też przy sobie bratnią duszę, macie przy sobie osobę, z którą rezonujecie, jest tak jakby połączenie tych dusz. Karta rodziny, przyjaciół, może będziecie planować jakiś wyjazd na majówkę w tym tygodniu, już szukacie w biurach podróży ofert wakacyjnych, ofert majówkowych. No to karty pokazują, że faktycznie jeżeli gdzieś podejmujecie decyzję o wyjeździe, ten wyjazd będzie bardzo udany. No i tutaj te karty też właśnie mogą świadczyć o tym, że gdzieś sobie wyjeżdżacie i tam za granicą nagle wpadniecie na pomysł prowadzenia właśnie własnej działalności online, bo spodoba Wam się podróżowanie, no i stwierdzicie, że lepiej mieć pracę, którą można wszędzie zabrać, tak, i połączyć ją właśnie z pasją podróżowania. Tego typu energię tutaj widzę. Osoby samotne, Wy możecie kogoś poznać do relacji i to będzie bardzo fajna, stabilna osoba, konkretna, która wie, czego chce, chce mieć dom, rodzinę, to nie jest ktoś tylko do flirtu. Mam też informację dla osób, które mają stałe partnerstwo, że może pojawić się tutaj propozycja romansu, także od Was będzie zależało, czy Wy w ten romans wejdziecie, czy też nie. Bo tu jest jedna stabilna kobieta, byk, panna, koziorożec, a druga może być baran, lew, strzelec, z którą wejdziecie w romans, i jeżeli jesteście panami, tak? Więc może pojawić się kobieta do romansu. Tutaj na to zwróćcie uwagę, kochani. No, jeżeli ktoś po prostu będzie chciał, to wejdzie, tak? I zdrowotnie cesarzowa to są problemy z wyglądem zewnętrznym, skórne, no i wszystko, co wiąże się z dermatologią. Tak to wygląda, moje drogie lwy, na ten tydzień. Ja Wam życzę samych pozytywnych energii. Zapraszam do czytań prywatnych i zapraszam po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego i ostatni znak, strzelec. Strzelec. Co dla Was, strzelce?
A tu jakieś romanse przy pracy. Romanse w ukryciu mi się pokazują. No, kochani, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną? Nawet jeśli jest stały związek, pokazują mi się romanse przy pracy, więc ktoś może chcieć wejść w taki romans. Tutaj, jeśli chodzi o uczucia, mamy as kielichów, jest zakochanie, jest karta cesarzowej, możliwość zajścia w ciążę również. Co Was może zasmucić? Do przeszłości również odchodzi rycerz kielichów spod znaku raka, ryb, skorpiona. Osoba, z którą wiązaliście przyszłość, natomiast tutaj nic raczej z tego nie będzie. Czujecie, że ta relacja, no, nie, jakoś tak nie współgra z Wami, że to nie jest to, czego chcecie. Będziecie się wrzucać w wir jakiegoś nowego romansu, który też otworzy Wam drogę do kariery, bo powiem szczerze, że tu mi się pokazuje romans na zasadzie wejście w romans z kimś, kto jest ustawiony wysoko, kto ma pieniądze, pozycję i może Was za sobą pociągnąć. I bardziej ten romans zacznie się właśnie z pobudek finansowych, bo można się przy kimś wybić, pokazać. Dzięki tej osobie będzie można bardziej się rozwinąć zawodowo. Tu są wyjazdy zagraniczne, tutaj jakieś targi, wyjazdy służbowe. No mówię, bardzo mocno mi się takie romanse tutaj pokazują. Bardzo romansowy tydzień. I strzelce nawet, które są w związkach, mogą się pokusić o ten romans, bo ktoś Wam obieca tutaj, że pomoże w karierze, w rozwoju zawodowym, że będziecie mieć własną działalność, że możecie się bardziej rozwijać. No taki romans dla pieniędzy. Nie wiem dlaczego. Taki tutaj przekaz jest, takie coś czuję. Jeżeli macie stałego partnera, on się może o tym dowiedzieć, bo tutaj też mam informację, że to wyjdzie na jaw. Może nie w tym tygodniu, ale w najbliższym czasie tak. Jeśli szybko z kimś w ostatnim czasie zamieszkaliście, weszliście w jakiś związek, tak pochopnie na łapu capu, to możecie teraz tego żałować, bo gdzieś Was ciągnie w stronę zabawy, romansowania, a nie po prostu stałego związku i już Was może uwierać ta znajomość. Tutaj, kochani, jeśli chodzi o zdrowie, ósemka mieczy, krtań, struny głosowe. No i karta również mówi o toksycznym wpływie innych ludzi na Wasze życie, więc też sprawdźcie, z kim przebywacie. W pracy awans, podwyżka, w ogóle kariera super, kochani, stabilizacja, a wszystko rusza z kopyta. Tak jak mówię, podpisywanie umów. Ktoś Wam pomoże tutaj w karierze, ktoś Wam pomoże rozwinąć biznesy i będziecie bardzo z tego powodu zadowoleni. Zobaczmy kartę wyroczni. Czas na działanie. Tak to wygląda na ten tydzień. Ja Was, kochani, zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.